I witam was ponownie w piątym odcinku. To jest ADominacja, to jest piąty odcinek z cyklu Zagrajmy w. A gra, w którą gram, to jest Dark Sector. Cudownie, prawda? W poprzednim odcinku całkiem sporo się działo. Były flaczki, kluseczki, czyli to, co faceci lubią najbardziej. No, zdobyliśmy nowy, mocny rzut. Z ładnym żółtym fiziumiziu. A fiziumiziu to dopiero męskie był. No, pokonaliśmy tutaj wszystkich żołnierzy, słyszeliśmy, jak wpływa infekcja na nich i że te maski z woreczkami niestety nie pomagają. A tu tylko zbiorę amunicję i lecimy dalej. O, jak widać nie mieliśmy wejść przez drzwi. No to w sumie dobrze, że tu już jesteśmy. Mamy latarkę. Nie no, to nie jest ciemno, ale ładnie wygląda. Left, right, clear, clear, chyba. Mamy, no, drabinę, tak jakby, przepraszam. Fu! Nic nie ma. No, niestety. Problemy z zasilaniem. Chyba nie chcę tam podchodzić. Mam peski, no już mamy granaty, o których zapomniałem. Czaj. O. Świetnie. Możemy rzucać prądem. Tak, byłem już tutaj. Już wiem, jak to działa. No ale no, niemniej jednak. To jest cholernie fajny patent. Chciałbym mieć coś takiego. Nie dziwię się, że te oceny były raczej wysokie, mimo tych błędów, bo gra nie dość, że wygląda świetnie, to jeszcze gra się fajnie i zacina się. Tak, teraz próbuję policzyć klatki na sekundę. Jedna, okej. Okay. Słyszymy jakieś dziwne ping. I atakują nas mutanty. Co mi się nie podoba. Jest niebezpiecznie. Chodź tu maleńki. Cip, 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 cip. Bang, bang, shot dead i już ciebie nie ma. Ach. Mutantom nie ma końca. Końca nie widać.
No. Zamiana w nic, powietrze ma swoje plusy. Ciekawe, jak to się w ogóle dzieje. Pozbawiliśmy go chęci do życia. Postanowił umrzeć. Możemy być się... Dobra ludzie, nie było mi chwilę. Miałem tutaj drobny problem z miejscem na dysku, ale wystarczy, że skompresowałem filmy i już jest w porządku. No i jedziemy dalej. Ja tu nic nie widzę, bo mam zbyt dobrze oświetlony pokój, więc latareczka. Kradniemy. Oj. To nie jest nasz dzień. Okej. Uda się? Oczywiście, że się uda. Otwórzcie się. Ktoś nas śledzi. Lubię zwęglone. Mutant. I tylko mutant. Aha. Swoją drogą to tak idzie nam całkiem nieźle. Dużo amunicji. Rozwalamy wszystkich. Bang, bang, headshot. Nawet widoczność nie jest taka najgorsza znowu. Dla was chyba, przynajmniej. Z tego, co właśnie odkryłem, to mikrofon strasznie harczy. Nie działo się tak w poprzednim filmie, więc sorry ludzie, ale nie potrafię tego wyjaśnić. Będziecie musieli jakoś to znieść, dopóki nie kupię nowego mikrofonu. Czyli tak z 2-3 latka, jeżeli będę jeszcze nagrywał. Ojoj. To już się robi trochę nudne. Nie martwcie się, ja też tego tam za bardzo nie widziałem. Dobra. I ciach! To jest. Kocham wyjaśniać mutantom, że ich życie nie ma sensu. I że powinni się poddać.
Ojoj. No to temu to się dostało. Może tak przerwa? Would you kindly? Normalka. Mutanty się kończą, drzwi się otwierają. Ej. Dobra. O, no. To wszystko muszę zbudować. Podwójny strzał. Nie jestem pewien, czy to jest przydatne, ale co tam? Tak. 53 lowki już mam. Jakbym miał z tego korzystać. No normalnie cudownie, full automat, nie muszę wciskać żadnego przycisku, a winda sama idzie na odpowiednie piętro. No dobra, ludziki, tu już widzę, że zapisywanie checkpoint. Prawdopodobnie nadchodzi nowy rozdział i myślę, że w tym momencie zakończę nagrywanie. Tak, komentujcie, oceniajcie, z subskrypcjami poczekajcie. Miną wieki, zanim nauczę się to tak fajnie bardzo wymawiać, wiesz, porządnie, coś takiego, takim fajnym akcentem. Dobra, poczekamy z tym. Latareczka fajnie, trzymajcie się, cześć.